Dziś przepis na pyszne pierogi leniwe, takie z ziemniaczkami i twarogiem. Zapraszam. Do trzystu gram ugotowanych ziemniaków dodajemy dwieście pięćdziesiąt gram twarogu, jedno całe jajko, łyżeczkę soli i około dwieście gram mąki pszennej. Ciasto sobie zagniatamy, musi być takiej konsystencji, żeby nie przyklejało nam się za bardzo do dłoni. Rozwałkujmy je na desce, leciutko przyciśnijmy i wykrajajmy tak jak na kopytka. W międzyczasie możemy sobie nastawić wodę. Gdy woda się zagotuje, osólmy ją. Wrzućmy kluseczki i gotujmy około półtorej minuty od wypłynięcia. Kluseczki są idealne, wspaniale czuć w nich twarożek oraz ziemniaczki. Serdecznie Wam polecam, bo są przepyszne, czy same, czy jako dodatek.